Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj odcinek z gościem specjalnym, którego za chwilkę poznacie, z którym to będziemy objeżdżali dzisiaj trasę wspominanej już jakiś czas temu na kanale ustawki gravelowej, otwierającej sezon rowerowy tegoroczny. Mamy kilka minut przed siódmą. Jadę właśnie na miejsce spotkania, w którym mam się właśnie z gościem specjalnym spotkać. I będziemy ruszać na objazd dzisiejszej trasy. Dobra, jestem już na miejscu spotkania, chwilę przed czasem, także spokojnie poczekam teraz na naszego gościa, który już lada moment powinien być, ponieważ jedzie tutaj rowerem. Zdradzę tylko, że ma 30 km do Głogowa, także już pewnie część z Was może się domyślać, kto to jest. A jeśli nie, to za chwilę się dowiecie. Jest i on. <laughs> Cześć, cześć, witam.
Hej, hej. Nareszcie, cześć, cześć, kurna, normalnie.
<laughs> Cześć. No i tutaj właśnie macie po mojej lewej stronie naszego gościa specjalnego, Przemek Perka,
Pozdro.
pewnie bardzo wielu osobom znany z naszej facebookowej grupy Eskera. To jest w sumie główny autor dzisiejszej trasy i będzie, można powiedzieć, przewodnikiem całej tej gravelowej ustawki, która będzie miała miejsce gdzieś prawdopodobnie w połowie kwietnia, ale o terminie dokładnym to będziemy jeszcze informować, bo jak już sobie tutaj wcześniej wstępnie rozmawialiśmy, dużo zależy od pogody i to nie tylko tej, jaka będzie w danym dniu, ale też kilku dni wcześniej, bo wiadomo, tutaj jak popada w tych lasach, to no, nie każdy lubi taplać się w błocie, a chcielibyśmy, żeby ten rajd, ta ustawka, żeby po prostu była przyjemną przejażdżką, a nie walką właśnie w jakichś trudnych warunkach. Także teraz sobie jedziemy, mamy pierwsze kilkanaście kilometrów za nami. Tak jak na przebitkach będziecie mogli zobaczyć, tak się mniej więcej te trasy prezentują. Jak dojedziemy do pierwszego miejsca pauzy, to też troszeczkę pokażemy, bo pomysłów na przystanki są co najmniej dwa. A jakie to za chwilkę zobaczycie.
No możesz teraz do kamery, Przemek, powiedzieć, jakie były ogólnie założenia tej trasy.
Plan był jeden. Jak najwięcej szutru, jak najmniej asfaltu. Dobry humor w kieszonkę. No i do przodu. A, no jeszcze jedno, no tak, żeby godnie rozpocząć sezon, no to tak bez stówki do domu nie wracamy, także no trzeba się przyszykować. Ale w miłym towarzystwie czas szybko płynie, także po tych 30 kilku kilometrach, no powiem wam, petarda.
Tak, zapowiada się naprawdę świetna trasa. Założenie jest wstępnie około 120 km, tak się dzisiejszy ślad zapowiada i no póki co nic nie wskazuje na to, że będziemy go skracać. No jak się prezentuje?
No nie, skracanie czegoś doskonałego to nie wchodzi w grę.
No właśnie. Plan był początkowo około stówki, no ale Przemek, kiedy zabrał się za kreślenie tej trasy, po prostu no mówię, no nie da się tego bardziej skrócić, po prostu no to już jest niezbędne minimum i no i mniej się z tego zrobić nie da. Zresztą jak to wygląda, sami widzicie na przebitkach, także no nic więcej nie możemy dodać, jak tylko żeby was zachęcić do przejechania się z nami już w kwietniu tą właśnie trasą. No ale dobra, nie zapraszajmy jeszcze. Zobaczcie resztę filmu, to sami się przekonacie, że naprawdę warto. No i dojechaliśmy właśnie do Sławy, jesteśmy przy głównej plaży. Tutaj jest planowany prawdopodobnie pierwszy albo jedyny, to cały czas jeszcze rozważamy, postój, gdzie będzie przerwa na jakąś kawę, jakieś lody, gofry.
Czym chata bogata?
Czym chata bogata, tak, zaraz tutaj zobaczycie, jest kilka budek, także no logistycznie tutaj byłoby o tyle fajnie, że faktycznie jest będzie kilka stoisk, więc szybciej można by było to ogarnąć, jeżeli chodzi o...
Tak, zdecydowanie jest gdzie usiąść, przy ładnej pogodzie jest dużo stolików na zewnątrz.
O i tutaj właśnie teraz wszystko jest pochowane, mam Wielką Sobotę, więc dzisiaj przed świętami wszystko jest zamknięte, no ale tu jest właśnie dużo budek z lodami.
O, chyba dla nas gofry otwierają.
O! <laughs>
To jest znak. Tutaj gofry testowałem, są najlepsze. Najlepsze.
Najlepsze w Sławie.
Najlepsze w Sławie.
A najlepsze w Polsce.
Co, stajemy na gofra?
No kusząca propozycja.
No dobra, to myślę, nie zbawi nas, ale najwyżej później przyciśniemy trochę mocniej, nie?
Dobra, podgonimy na trasie.
<laughs> Tak. Także dzisiaj, jasne, to przetestujemy dla was te gofry, czy są faktycznie najlepsze w Polsce.
Okej, dzięki.
Dziękuję bardzo.
A, na bogato.
O kurde. No dobra, to testujemy.
Testujemy.
W sumie nie testujemy, bo ja też tu już jadłem nieraz, także to tylko potwierdzenie. Ach. Dobra, goferki zjedzone. Standardowo nic się nie zmieniło, pyszne jak zawsze.
Potwierdzam.
<laughs> Tak, także kalorie uzupełnione. Jedziemy dalej. Jeszcze 8 dyszek zostało do końca trasy. Przemkowi trochę dalej, bo on jeszcze ma 30 do domu. Także ja mam dzisiaj do zrobienia 120, a Przemkowi no dwusetka wyjdzie, nie?
Jest ku temu wielka szansa.
No. Tak. Nie miał dzisiaj czasu na trasę z dojazdem samochodem na jakąś dwusetkę, no to sobie tak to wykombinował, żeby zrobić 200. No prawie, że w koło komina. Jeżeli dla kogoś 200 km, <laughs> to jest trasa w koło komina. Ale dla Przemka to nie jest w sumie żaden duży wyczyn. Najwięcej ile zrobiłeś? 500 chyba, nie? W tamtym roku.
Trafiło się.
No właśnie. Od strzała. Z godzinną drzemką chyba, jak dobrze pamiętam, tam wtedy na...
Na stacji benzynowej, tak.
No ale to i tak jest mega wyczyn, także szacun. Dobra, lecimy, bo teraz kawałek szosą zaraz wjeżdżamy na szutry, także zaraz będą kolejne piękne gravelowe fragmenty. I tutaj mamy jedną z atrakcji naszej trasy, wieżę Joanna, gdzie może zrobimy sobie przy okazji rundki gravelowej właśnie jakąś pauzę. Jak ktoś jest z dalszych okolic, albo nie był, albo był, a chce sobie jeszcze raz sprawdzić. Także tak to się prezentuje.
40 metrów? Chyba się nie mylę, jakoś tak jest w opisie.
Tu gdzieś jest chyba nawet...
Robi wrażenie, widok na Jezioro Sławskie.
Tak, no tutaj, no wiadomo, kamera GoPro tego nie odda na żywo, znaczy na filmie, ale na żywo robi naprawdę wrażenie i widok tak samo, szczególnie przy dużej przejrzystości powietrza jest naprawdę, no warto wejść, warto te kilka schodków pokonać i sobie to zobaczyć, nie?
Naprawdę godny polecenia. Jak najbardziej.
Dobra,
Sprawdzone, przetestowane, robi wrażenie.
sami słyszeliście. Dobra, teraz jedziemy na drugi fragment naszej dzisiejszej trasy. Teraz to będzie głównie już tak stricte gravelowo i bardzo dużo premiumów, także no sami zaraz zresztą zobaczycie.
No i tu właśnie dosłownie kilkaset metrów od wieży Joanna wjeżdżamy na takie właśnie oto premiumy.
Generalnie trasa, która może się nie kończyć, jeśli chodzi o mnie. No coś wspaniałego. Gravel, szutry, klimat, dobre towarzystwo. Zapraszamy.
<laughs> Dokładnie, czego chcieć więcej. No zobaczcie sami, no nawet nie trzeba używać słów, wystarczy po prostu spojrzeć, jak to się tutaj prezentuje. No i jesteśmy na finiszu naszej trasy. Tutaj będziemy kończyć naszą ustawkę gravelową. Jakimś gofrem, jakimś lodem, czy tam kto co będzie chciał, bo to będzie już pora obiadowa.
Kawa dla kolarza.
Tak.
Obowiązkowo.
<laughs> Szybkie, krótkie podsumowanie, bo Przemo się spieszy, bo musi jeszcze zdążyć na mecz z Kubą, tak?
Tak jest, obiecana piłeczka.
Tak, a jeszcze ma 40 km pod górkę i pod wiatr, także na szybko trasa, jak widzieliście na przebitkach, no naprawdę bardzo gravelowa, bardzo fajna. Myślę, że modyfikacji niewiele będzie. Może końcówkę lekko zmodyfikujemy, bo dla niektórych może być...
Do rozważenia, ale to jest raptem 2-3 km, może troszkę innej konfiguracji. Trasa kompleksowa. Generalnie jest wszystko.
Jest wszystko. <laughs> Dokładnie.
Jest wszystko. Jeśli chodzi o podjazdy, nie ma tego sporo. Trafiły się jakieś tam...
450 metrów na 120 km, także to praktycznie tyle co nic.
Tak.
Dosłownie kilka jakichś mocniejszych akcentów, ale jest trochę piasku, jest trochę bruku, jest bardzo dużo szutrów premium, także dla każdego coś dobrego. Więc myślę, że no i mówię, jeżeli modyfikacje będą, to bardzo, bardzo niewielkie albo i wcale. Także co do dokładnego terminu, to będziemy informować na social mediach, gdzieś tam na Stravach, Facebookach, Instagramach.
I uzależniać od pogody.
I uzależnienie od pogody, bo to też zależy, jaka będzie pogoda, ale wstępnie będzie to gdzieś połowa kwietnia, jakaś sobota lub niedziela. Także no tutaj jak ktoś jest zainteresowany, to śledźcie socjale i będziemy informować na bieżąco, nie?
No, ja od siebie dodam, że mieć 100, a nie mieć to razem 200. Na trasie są gofry, dobra kawa, dobre towarzystwo.
Dokładnie.
Zapraszamy serdecznie.
Dobra, to tyle. Także co do kolejnych informacji, no to tak jak mówiłem, śledźcie social media i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!